szóstego lipca, godziny wcześnie poranne. Przyszedłem na kukurydzę, ponieważ jestem w takim ładniejszym miejscu. Akurat troszeczkę może ziemia taka lżejsza, torfowa. Tutaj akurat kukurydza e, Irenoxx. Wow, kukurydza, która, odmiana, która powinna być idealna na moje warunki, ponieważ jest to flint, czyli można by ją siać w, w warunkach niższej temperatury gleby. To pole jest przeznaczone do zasiewów pszenicy po kukurydzy, dlatego też wybrałem takie odmiany o dość krótkim V O. Tam dalej mamy Lida dziesięć piętnaście C, który jest kukurydzą O V O dwieście dziesięć. Irenoxx to taka dwieście trzydzieści, więc kukurydzę o dość krótkim, niskim V O, ale właśnie dlatego, żeby mogły one zejść wcześniej z, z pola i żeby te siewy pszenicy były wykonane w jak najwcześniejszym terminie. No niestety pogoda u nas jest jaka jest, warunki atmosferyczne no nie sprzyjają niestety intensywnemu wzrostowi kukurydzy i tak naprawdę można by powiedzieć, że te kukurydze są opóźnione o jakieś no kilka tygodni, chociażby o dwa tygodnie. I tutaj się też zastanawiam nad tym, czy jednak nie pójść w stronę wcześniejszych siewów, ponieważ no takie moje doświadczenia, to jest trzeci, trzeci rok powiedzmy z kukurydzą i pierwszy rok był niemal identyczny jak ten, gdzie sialiśmy co prawda wcześniej, bo pierwszą kukurydzę zasiałem chyba dwudziestego czwartego kwietnia, drugą jakoś na przełomie kwietnia, maja i, <clears throat> i również te wschody były bardzo powolne, bardzo mizerne, takie powiedzmy, no było zimno, sucho, to praktycznie odzwierciedlenie tego, tego roku idealnie. Natomiast zeszły rok siałem, w zeszłym roku siałem kukurydzę chyba drugiego maja albo czwartego, jakoś tak. Ale warunki były dużo lepsze, było dużo cieplej i ta kukurydza była zdecydowanie fajniejsza, więc stąd też wywnioskowałem, że trzeba kukurydzę zasiać faktycznie w, w maju, kiedy ta temperatura będzie wyższa i to będzie jakiś tam złoty środek. No niestety okazuje się, że nie, że, że pogoda płata figla i to nie tyle, co sam termin siewu ma znaczenie, a właśnie warunki, jakie panują po siewie. Więc tutaj pomału zaczynam się skłaniać ku temu, żeby jednak siać tą kukurydzę wcześniej, bo wydaje się, że odmiany są ee, Wydaje się, że są dobrze dobrane. Odmian mam kilka i praktycznie na każdym polu mamy te same warunki. Tu jesteśmy teraz na górce gliniastej i jak widzicie doskonale kukurydza jest zdecydowanie mniejsza. Tak, dlatego też chciałem wam pokazać, jak to wszystko wygląda, jak kukurydza bardzo reaguje na, na samą glebę, na to, jakim, na jakim podłożu rośnie. To jest troszeczkę odwrotność pszenicy, bo jednak pszenica woli mocne ziemie, takie żyzne, zasobne, a kukurydza po tym, co widzę, co obserwuję u siebie i po tym, co można gdzieś tam z komentarzy wywnioskować, jednak woli takie stanowiska luźniejsze, troszeczkę bardziej powiedzmy przewiewne, tak żeby ta gleba była bardziej sypka, a nie taka mocno zbita. Chodzę tutaj po polu, ponieważ no, mieliśmy dzisiaj wykonywać zabieg BlueNem na części, na części areału, nie na, na całości, bo mam chyba osiem hektarów do za-, zrobienia. No i niestety w nocy popadało, co widać, zresztą też jest stosunkowo chłodno. Dzisiaj mamy szósty albo siódmy lipiec, lipca i no jutro, jutro będzie ten zabieg wykonywany. Sam preparat to u nas jest jakaś tam nowość, kurczę, chyba sobie stanę, wiecie co, i bo nie będę, nie będę w tej kukurydzy tutaj się przedzierał. Chodzi o to, żeby wprowadzić bakterie do liścia kukurydzy, do samej rośliny i tam ona, można by tak powiedzieć, częściowo czerpie z metabolitów kukurydzy i też namnaża, namnaża się i produkuje azot, z którego roślina bezpośrednio korzysta. Co jest ważne, ten azot ma nam nie zakłócić wzrostu i dojrzewania kukurydzy, czyli nie powinien wpłynąć na wilgotność. A to jest dla mnie stosunkowo ważne, bo raz, że chcę częściowo kukurydzę sprzedać na mokro, a częściowo chcę też suszyć, stąd też właśnie taki dobór odmian, czy tego Irenoxa, czy, czy Lida. Tutaj, tak jak już wspominałem wcześniej, to jest gdzieś tam podpatrzone na gospodarstwie, do którego ja kukurydzę odwożę, bo tam jest skup, ale też przede wszystkim to jest gospodarstwo i oni współpracują z Agrosimexem. No w zeszłym roku byłem na szkoleniu i tak właśnie o tych odmianach troszeczkę posłuchałem i no mam nadzieję, że to był dobry wybór. W sumie patrząc na to, jak to się wszystko przedłużyło, no to jakbym tutaj wybrał, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt albo jakąś dwieście siedemdziesiąt, chociaż uważam, że u nas dwieście czterdzieści to jest maks, no to w ogóle mogłoby być bardzo mokro. Stąd też e, dwieście dziesięć i tutaj powiedzmy ten Irenox, gdzie stoję, dwieście, zaczyna padać. O właśnie, bo miało padać, dwieście trzydzieści, więc się streszczam. E, to jest też właśnie plus, że w teorii nam nie będzie przedłużał okresu wegetacji tej kukurydzy, co w tym roku i tak już jest przedłużone.
Jak to będzie działać, się okaże. No i tak jak mogliście zobaczyć przez ten kawałek, ja muszę się wracać, wracać w drugą stronę i chyba też tak zrobię, że są miejsca takie jak tu, gdzie kukurydza, jak wyciągnę liść, to będzie miała tam już pod dwa metry. No są miejsca, gdzie kukurydza ma te, nie wiem, metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt, no, no tak jest i, i co ja na to mogę poradzić? No nic na to nie poradzę, tak jak zobaczcie tutaj, no tu mi tam sięga o, do nosa powiedzmy, czyli ma tam gdzieś tam te metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt. Ogólnie ważne jest to, że, że ta kukurydza nie wykazuje żadnych niedoborów, jest wybarwiona, ciemna. Mm. Ciepła nam brakuje, widzicie, ja jestem na długi rękaw, brakuje nam ciepła, no kukurydza lubi ciepełko, a tutaj tego ciepła nie ma i to nie jest nic dla niej przyjemnego. Ale jest wilgotno, to jest najważniejsze, że jest wilgotno, więc na, w ten, na ten moment, powiedzmy, zapylania tej wilgoci powinna mieć naprawdę wystarczająco dużo. Jakieś tam deszcze w przyszłości też są za, zapowiadane, a to jest chyba ten najważniejszy moment, żeby kolby dobrze się za, zaziarniły, wypełniły i, i to tutaj też na to liczę, że może ona nie jest jakoś tam wysoka bardzo i tak dalej, chociaż wiecie, ona jeszcze pociągnie, puści wiechę, więc moim zdaniem ona te dwa metry wysokościowo spokojnie przekroczy. Czy to jest dużo? Patrząc na ubiegłe lata, na zeszły rok, pewnie nie, bo w zeszłym roku kukurydza była bardzo ładna, bardzo duża. Natomiast um, czy to jest potrzebne, żeby wytworzyć odpowiedni plon? No raczej też nie. Ja tutaj nie, nie liczę na żadne rekordy. Mam kukurydzę na bardzo różnych stanowiskach, więc ja też sobie liczę na jakąś tam średnią, a nie na to, żeby z jednego pola nie wiadomo ile dało, a z drugiego jak słabo. Ale myślę, że tutaj powyżej dziesięciu ton plon jak najbardziej jest do, do chwycenia. I, no i miejmy nadzieję, że tak będzie, bo aj, muszę się od, uważać na oczy. E, miejmy nadzieję, że tak będzie i że ta wilgotność, bardziej mnie w tym roku też trochę wilgotność interesuje. Nie chciałbym, żeby ona była za mokra. Zobaczcie, tutaj ma już przeszło dwa metry, także no gleba, gleba ma znaczenie w przypadku kukurydzy. Ale tu masz, tu masz teraz też dwustrumieniówki, tak?
Strumieniówki, trójki.
Patrz panie, no idealnie pasuje.
No to się okaże z tyłu, nie?
Tu masz kamerę na tył, tak?
Tak. No nie, nie gniecie za dużo, nie?
No to co ty chcesz? Kurde, no jest petarda. Jest super. No.
No autohamowania to nie ma, ale jak tam...
O, wiesz, to przy takiej szerokiej belce, no na tych skłonach, górkach i tak dalej, to jednak jest wyzwanie, nie? To tutaj jakby nie ma, nie ma co ukrywać.
Nie ma co ukrywać.
Tragedii nie ma, nie? Kwestia przyzwyczajenia, jak to tam.
Słuchaj, a ten przód, on tu ma z przodu pryska, czy to jest z tyłu za opryskiwaczem?
Ten pryska z tyłu. Były tam wersje.
Z tyłu pryska.
Nie, pryska z przodu.
Z przodu pryska.
Były, były wersje takie Matrota, niektóre mają z tyłu, mają te sekcje. W sumie czasami by się przydało.
A to ci tu pryska, czy nie? Bo tu kurde nie widać.
Pryska, pryska.
Bo ten tył to widać.
Nie, pryska, pryska. Ty, ale nic nie depcze faktycznie.
Nie, no nic, nie no, rewelacja, kurde, naprawdę.
No on tak ma dość szerokie lacze, nie? Jak na Matrota. On ogólnie jak go kupiłem, to miał takie trzy setki wąskie.
Nie no, właśnie czterysta osiemdziesiąt to jest, to jest super.
Ale ja wywaliłem, bo to by się topił, nie? I te oleiny wszędzie to...
Dokładnie. Dokładnie.
Ja tak zawsze pryskam cztery bary i dwieście litrów, nie? To tak standardowo.
No i co tam masz pewnie koło ośmiu, ośmiu, no.
osiem jeden, no.
No, no, no przy takiej szerokości, kurna, nie zmieścisz się. Dobra, mijaj normalnie tam. Nie, nie składaj!
Nie, zmieszczę się.
Zmie- zmieścisz się?
Zmieszczę się. Człowieku, złożę od razu najwyżej.
Kurde. Jednak trzeba było kawałek dalej pojechać, no. To wiesz co, położyliśmy, położyliśmy dra...
O, woda stoi, ale...
Tu właśnie chciałem powiedzieć, tu możesz minąć.
Chyba się nie ten, nie, nie będę mijał tak jak tutaj. Tu są te rzędy.
Nie no, przejedziesz to przejedziesz, ale...
Rzędy są trochę...
Krzywo, jo?
No gdzieś tam się mignęło.
Tu jest ładniejszy z tej strony. Co tutaj miał, to zobacz, widać po wzroście kukurydzy, nie? Przed nami, prawa strona jest wyższa, a tu gdzie jedziemy jest niżej. E, kończył mu się nawóz w siewniku. E, I chyba w tempo tak wywnioskowałem jest tak, że on ma dwie jakby komory podające nawóz i w jednej miał nawóz, a w drugiej nie. I akurat tak trafiło, że jechał koło siebie tą, tymi stronami, gdzie nie miał nawozu. I jest pasek od razu ile niższy. Kurde, zaczyna parować. Ktoś z nas coś pił. Oj, zobacz, tu też widzisz? Zobacz, te rządki są wyżej, te niżej, no.
No, tak. To jest tutaj w sumie tylko dwa rządki tak nie?
No, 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 bo gdzieś mu brakowało, gdzieś tam coś, kurczę i... i klops. I czekaj. No, ale tak sobie wykminiłem, że jak mam, kurde, ciągniki rozstawiać, chociaż to było fajne, bo i opryskiwacz byłby szerzej, więc to tam ma, ma swoje plusy, ale jednak doszedłem do wniosku, że chyba lepiej jest po prostu zrobić doglebówkę dobrą po zasiewach i już potem nie wjeżdżać w kukurydzę i tyle. I nie są ci potrzebne wtedy szerokie, e, szeroki rozstaw kół. No i w tym kierunku bym chciał pójść właśnie, żeby, no żeby tak to zrobić. Myślę, że to ma sens.